Co jeżeli ci powiem, że... Bo czuję, że to trzeba powiedzieć. Mm. Dlatego powiem. Co jeżeli ci powiem, że wszystko to, czego... No może nie wszystko, ale wiele rzeczy, które się Kościół katolicki zabrania robić. Na przykład medytacja, kontrola chi, kontrola energii, znaczy się yoga, medytacja, że to tak naprawdę to wszystko my mamy robić. Że to tak naprawdę wszystko służy naszemu rozwojowi. Jest specjalnie negowane a, jako coś złego przez Kościół. W specjalnym celu. Żebyście, żebyśmy my e, myśleli, że to jest coś złego i żeby po prostu zatrzymać nas w rozwoju. Żeby po prostu nie dać e, się rozwinąć. Bo mają klucze do Królestwa Niebieskiego. Sami nie wchodzą i nie pozwalają wejść innym. I właśnie to jest to. Niepozwalanie we- wejścia na wyższy poziom stanu umysłowego, czyli Królestwa Niebieskiego, które w nas jest. Czyli co? Czy ja polecam się nie bać, nie słuchać pierdolenia jakiegoś kościoła, że tego nie możesz, tego nie mo- gówno nie mo- nie ma czegoś takiego jak nie możesz. Nie, nie ma jakichś zakazów w ogóle. Co ty sobie dałeś wkręcić w ogóle, ty? Nie możesz. Nie możesz medytować. A, a czemu? Krzywda się komuś dzieje? Nie możesz sobie jogi uprawiać. Bo się krzywda komuś dzieje, tak? No, użyj, użycie mm, trochę mózgów mm, i serca, według mnie, zamiast y, wierzyć we wszystko, co przeczytacie albo usłyszycie. W jakichś e, gazetkach kościelnych albo od księdza, który sam jest tak nauczany i nawet e, nie myśli na, nie, my, nie, oni nie myślą nad tym, e, dlaczego są tak nauczani, oni to po prostu przyjmują. Wszyscy. Że tak ma być. No, no właśnie nie ma tak być.
Bo wy to e, potem podpiecie, po, że to czary, nie? Że, że czary, kontrola energii, czary, o, nie? Że mogę na przykład kartkę papieru spalić swoją dłonią, nie? No ja nie mogę, nie? Ale że taki człowiek, człowiek takie coś potrafi, nie? Oni nie chcą, żebyście wy takie rzeczy robili. Oni nie chcą, żebyście wy na przykład lewitowali podczas medytacji. Nie? To jest im nie w smak bardzo, bo wtedy stracą nad wami kontrolę. Rozumiesz? I, i cały plan pójdzie się jebać, nie? No ale ludzie, ludzie nie wpadną na to, nie? Bo się boją, że do diabła pójdą, że diabeł opęta. <laughs> Ty masz mu skopać dupę tymi właśnie technikami. Ty masz rosnąć w siłę i wzrastać ponad tego diabła. Ten, on, jego ma nie być w twoim świecie. On ma nie istnieć. <laughs> To on przyjdzie, mu powie, żeby spierdalał, to spierdoli. Jak Jezus na pustyni mu powiedział, precz szatanie. No i on se pójdzie, nie wróci. Bo to takie jest, takie gówno, wiesz. Że, że tylko go... No. To, to jest przegra, przegrane, to jest przegrane, to rozumiesz, nie ma co w ogóle na ten temat dyskutować. No ale tak, jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad właśnie takie, czy praktykować takie rzeczy, nie? To kieruj się swoim sercem, nie? Astrologię też polecam. Ale wiedza jest y, dla odważnych. Jeżeli chcesz po nią sięgnąć, to musisz czasami wyjść poza um, utarte schematy, ścieżki, zakazy, nakazy, a nawet niektóre moralne przekazy nieraz. Niestety, no takie jest życie. Życie jest brutalne, dzieciaczki. <laughs> Ale nie chcę nikogo, nikogo na, na, na złą drogę sprowadzać. Jeżeli ktoś zostaje opętany podczas medytacji, czy podczas takich rzeczy, jogów, czy innych rzeczy, to mi się wydaje, że to tylko jest zależne od osoby. Jeżeli osoba taka daje przyzwolenie na to, żeby być opętanym, jeżeli ona się tym interesuje w ogóle, jeżeli ona tam się bawi w, tak, bawi w takie rzeczy, mm, żeby złapać ten kontakt z szatanem, to ona złapie ten kontakt. Tylko i, i potem już go nie straci tak szybko i łatwo. Także tu, tu trzeba uważać, ale jeżeli masz czyste intencje i podchodzi się do tego z intencją, że ja chcę się rozwijać, że ja chcę rozszerzać swoją banię. W baniaku nie chcę mieć powietrza, a, a jednocześnie chcę mieć powietrze, to To działać, jak najbardziej działać w tę stronę. Wszystko od intencji zależy, a nie od... To nie ma być tak, że ty jesteś bezbronną jakąś tratwą na oceanie mm, e, świata i diabeł może cię w każdej chwili capnąć. Jak ty robisz takie rzeczy. To nie jest, to nie jest tak. Mm, to nie, to ty masz nad nim kontrolę. To ty masz nad nim zwyciężać, a nie... On nie ma nic do gadania w ogóle, rozumiesz? Jeżeli w to uwierzysz, że ma coś do gadania, no to ci wejdzie w paniek, a jak uwierzysz w to, że ma wypierdalać, no to będzie wypierdalał, no. To jest takie proste, naprawdę, nie? Także ten. Nic się nie bać. Z Bogiem. Mm, praktykować te mistyczne rzeczy. Możecie, śmiało. Nic się nie bać. A na pewno nie medytacji.